Serdecznie. No najpierw pozwolę się przywitać. Film będzie o szatanie. Odwiedził mnie ostatnio. Był przy mnie kilka godzin. Skutki po nim utrzymywały się jeszcze ze dwadzieścia cztery godziny. Opowiem Wam, jak wygląda, jaka to jest energia, jakie to były okoliczności i jak
Witam Was ciepło i serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, jak mówiłem o Krzyśku Jackowskim, Robercie Bernatowiczu, paru innych, Marcinie Wójciku i jeszcze by się znalazło, ale nie chcę tutaj nikogo pominąć, żeby nie czuł się pominięty. Mówię o tych najnowszych, to jakoś tak przyszedł czas na Darka Sugiera. I chyba no nie bez powodu przypomniał mi się, gdyż nie słyszałem o nim na pewno od dwutysięcznego roku, a wcześniej to chyba w czternastym albo dziesiątym, jakoś z przerwami. Jest to facet, który zajmuje się O O B E, czyli Out of Body Experience. To jest to słynne wychodzenie z ciała, które podobno każdy człowiek może praktykować, jak i zajmuje się świadomym śnieniem. Tylko tyle, że na to wychodzenie z ciała duchem to tak naprawdę nie ma jednoznacznych dowodów. To znaczy ktoś mi może powiedzieć, że on tak uważa, że tak jest, albo że w to wierzy i jak powie mi, że wierzy, to wtedy wszystkie argumenty z ręki mi wytrąca, no bo jak w coś wierzy, to co mam mu powiedzieć? Natomiast nie ma takiego jednoznacznego dowodu, wbrew niektórym twierdzeniom, że coś takiego można jakoś sprawdzić, przynajmniej tymi narzędziami, które dzisiaj posiadamy. A jak ktoś twierdzi, że jest inaczej, to zapraszam do komentarzy, będziemy dyskutować. Natomiast wszystkie te testy, żeby odczytać bardzo prosty tekst znajdujący się w innym pokoju, to wedle mojej wiedzy spełzły na niczym. Ale to możecie sobie sami sprawdzić. Jeżeli pojawi się taka osoba, która będzie w stanie to udowodnić, że tak jest, albo że na przykład osoby tylko o konkretnych predyspozycjach mogą to robić, to okej, przyjmę to, nie mam z tym problemu, tylko to musi mieć Wiecie, prawidłowość dowodu naukowego. To musi być dowód naukowy według prawideł naukowych, jakie dzisiaj mamy. Tak samo jak wiemy, że prawo grawitacji działa. Natomiast jeżeli chodzi o świadome śnienie, to nie wiem, czy tu jakiś dowód jest potrzebny. Każdy, kto to praktykuje, jeżeli potrafi to robić i twierdzi, że potrafi to robić, to ja nawet nie muszę go sprawdzać. Niby jak miałbym to zrobić? Przecież nie wejdę mu w sen i nie będę patrzył, czy on świadomie, czy nieświadomie śni. Zresztą to wydaje mi się prywatna sprawa, jak już ktoś chce sobie świadomie śnić, to niech sobie śni. Oczywiście tutaj różnego rodzaju magicy, ezoterycy i tak dalej pewnie będą dopatrywać się w tym jakichś zagrożeń duchowych i innych. Ja nie wiem, nie znam się, więc ciężko mi się w temacie wypowiedzieć. Natomiast pan Darek, to on ma swoje różne teorie, do których zaraz przejdziemy, a właściwie nie teorie, stwierdzenia na temat świadomego śnienia. I tak na przykład twierdzi, że jesteście urwiarze i inne arze, albo dziwkarze, albo puszczalscy ludzie, którzy świadomie śnicie, a dopuszczacie się zdrady. I nawet stworzył taki poradnik na swoim kanale, który ma mówić nam o tym, jak świadomie śnić i nie zdradzać. Przy czym kończy go słowami, że jak ktoś świadomie śni i zdradza, to niech nie szuka tego poradnika, bo jak szuka, to znaczy, że już zdradza, a jak zdradza, to niech wypie. Dosłownie coś takiego. Więc wychodzi na to, że tysiące kobiet, którym się przyśniło, może i więcej, że mąż je zdradza albo partner, to mają rację, tylko jak to rozpatrywać, bo to jest ich sen. Czy śni się im to dlatego, bo partner je rzeczywiście zdradza we śnie, czy może chodzi po prostu o to, że to jest sen tych pań, a partnerzy nie mają z tym nic wspólnego. Nie wiem, traktuję to humorystycznie, natomiast tak mocno w sny bym nie wchodził. Jeżeli ktoś nie robi krzywdy drugiej osobie i ma swój prywatny, świadomy sen, to mi się przynajmniej wydaje, nie musi nikomu o tym mówić, co mu się śniło i ponosić z tego powodu jakichś konsekwencji. Zresztą, czy się świadomie śni, czy się nieświadomie śni, to jest sen. Oczywiście można rozpatrywać sen w formie filozoficznej, ale myślę, że czy to jest kolejny świat, czy nie i tak dalej, ale myślę, że w tym vlogu absolutnie nie mamy na to czasu.
Poza tym jest to taki, wiecie, no, rozrywkowy format, no po prostu. Ale teraz zapnijcie pasy, bo będzie mocniej. I jeśli pan Darek zgłosi mi ten film, to trudno, zamażę jego twarz, usunę ten fragment. Natomiast chciałbym, żebyście teraz czegoś posłuchali. Otóż to nie jest tylko tak, że pan Darek to sobie świadomie śni i wychodzi z ciała i opieprza swoich widzów za niemoralne zachowania podczas snu. Zresztą on twierdzi, że jego vlogi służą temu, to też polecam sobie zobaczyć, żeby on lepiej psychicznie sobie radził z tym, co go spotyka właśnie podczas wychodzenia z ciała i żeby mógł, cytuję, posłać tam parę jobów. Więc, znaczy, powiem wam to w ten sposób. Gdyby ktoś mi powiedział, że tak, to jest możliwe, można się tego nauczyć i tak dalej, i tak dalej, ale nie należy tego robić, bo to pan Darek Sugier jest y, przypadkiem takim, który właśnie pokazuje nam, że tego robić nie należy. Jest najlepszą antyreklamą tych zjawisk, bo tak jak na niego patrzę na przestrzeni lat, jak to robił kiedyś, a jak to robi teraz, to kiedyś nie był tak agresywny i napastliwy słownie, a teraz jest.
Nie nawsadzać. No to tak. Dobra, to było w czasie w czasie aktu seksualnego. Powiedziałem taką formułkę pod nosem, nie? Że teraz to będę, użyłem słowa przekleństwa, jak i tu powiedziałem jego imię, nie? I od razu go poczułem. Zimno mi się zrobiło. Był z tyłu, no tak sto osiemdziesiąt stopni. Po bokach. Z tyłu mnie. Sobie myślę, Jezu, co ja zrobiłem? O Boże. Cały czas go czułem. Potem mi się faza przesunęła, już po akcie. I był przy mnie kilka godzin. No ale przynajmniej zbadałem tę energię i teraz z, z wami się podzielę tym, nie?
Kuźwa, ale jakie on plugawe rzeczy mówił, ja pierdzielę.
Słuchajcie, teraz na potrzeby tego vloga załóżmy, że pan Darek ma żonę, bo ja zupełnie nie wiem, czy on ma żonę, dziewczynę, chłopaka, nie wiem tego, zupełnie mnie to nie interesuje. Natomiast załóżmy, że ma żonę, to tutaj rodzą się pewne dylematy moralne, skoro pan Darek rozlicza ludzi z tego, co im się śni i nazywa ich urwiarzami albo dziwkarzami również, to pytanie teraz jest następujące. Czy jego żona, partnerka wiedziała o tym, że podczas tej podniosłej chwili, jakże dla dwojga ludzi ważnej i na wyłączność, też się domyślam, bo byli tam we dwoje, odwiedza ich szatan. Jeżeli szatan był z tyłu pana Darka, to domyślam się również, że no, wolałbym się nie domyślać, ale to nasuwa się samo, no pan Darek raczej ubrany nie był, to co ten <laughs> szatan mu tam z tyłu robił? To są, to są pytania, na które należałoby również w takim vlogu odpowiedzieć. Tych pytań nie dostajemy. Poza tym, słuchajcie, jest takie coś, że człowiek zaczyna się zastanawiać, jakiego demona on przywołał. I tak sobie myślę, że chyba wiem jakiego, bo jest taki jeden, to będzie taka zagadka dla was, sprawdźcie sobie w internecie, który mówi, że jest nas wielu, więc tak, tak mi przyszło do głowy, że on przywołał nazwę tego demona, a ten powiedział, tak, jest nas wielu, i wtedy pomyślał, że być może potrzebował pan Darek pomocy i dlatego właśnie pomyślał o tym konkretnym, ale to jest taka tylko moja dygresja, takie moje skojarzenie. Poza tym, czy szatan godził się na trzecią osobę podczas tegoż, jak to pan Darek określił, aktu seksualnego? To, to jest ciekawe pytanie. Też rodzi się pytanie, czy, znaczy przede wszystkim, czy partnerka pana Darka wyraziła zgodę na trzecią osobę i również czy widziała tę trzecią osobę i czy pan Darek w ogóle poinformował swoją partnerkę o tym, że odwiedza ich w tym momencie szatan? To są poważne pytania, to nie można się śmiać. A poza tym pomyślcie sobie teraz, dowiedzieliśmy się o tym publicznie, a więc partnerka pana Darka, jeżeli odkryje jego kanał, a załóżmy jest jego żoną, to na pewno wie, że on ma kanał, to jest teraz w szoku. To nie można takich rzeczy robić. Trzeba od razu mówić. Słuchaj, kochanie, tutaj jest z nami szatan, czy się zgadzasz? I uprzedzam wasze pytania w komentarzach. Pan Darek twierdzi, że jest człowiekiem zdrowym psychicznie, nie nadużywającym używek. Twierdzi, że badali go psychiatrzy, że wszystko z nim w porządku. Także mówię to również po to, żebyście mi nie zarzucali, że śmieję się z osoby, u której psychicznie coś jest nie tak, aczkolwiek jeżeli on sięga po takie właśnie doświadczenia typu świadomie śnienie i wychodzenie duszą z ciała i tak dalej, to muszę wam powiedzieć, że patrząc na niego, słuchając go, świadomie mnie do tego zniechęca, dlatego że wydawałoby się, że tak uduchowiona osoba powinna być bardziej rozluźniona, bardziej świadoma tego, co się z nią dzieje, swoich emocji i tak dalej. Spójrzcie na przykład na mnichów buddyjskich, którzy również mają różnego rodzaju uniesienia, pewnie i takie, a oni są raczej spokojni, wyluzowani, za to pan Darek absolutnie nie. W swoich odzywkach bywa agresywny, napastliwy, chamski i wulgarny wobec swoich widzów, a do tego poucza ich, jak powinni śnić. To już jest naprawdę o krok za daleko, jeżeli o mnie chodzi, o mój odbiór takiej osoby. Także zniechęca mnie, żeby zajmować się takimi <laughs> rzeczami skutecznie, kiedy na niego patrzę i to, jak się zachowuje. Teraz nie wiem, czym pan Darek się zajmuje, nie wiem też, czy jest to jego pierwszy kanał. Kiedyś, jak trafiłem na jego kanał, to wiem, że mówił, z tego co pamiętam, że jest, czy że był nauczycielem W F u wówczas. Nie wiem, co podziało się w jego życiu, ale jest to raczej niepokojące. Natomiast no, ten vlog właśnie o szatanie i o tym, co mu się wydarzyło w czasie aktu seksualnego, jak to ładnie nazwał, to powiem wam, ja traktuję <laughs> dość humorystycznie, no bo jak można do tego podejść. Ale skoro już zahaczamy o takie ezotematy, to może właśnie w taki sposób. I powiem wam tak, że ja wiem, że niektórzy z was mogą czuć się oburzeni, że co mnie to w ogóle obchodzi i tak dalej. Przypominam, że pan Darek sam o tym powiedział w internecie, a ja tylko cytuję to, co powiedział i postanowiłem to skomentować. E, także to tyle. Cześć, trzymajcie się i do następnego.